Witam na kanale Fotografujemy Nieruchomosci. Dziś pokażę Wam, jak edytowałem zdjęcia, które zrobiliśmy w zeszłym tygodniu. Zapraszam do oglądania. Obrobiliśmy już nasze pierwsze ujęcie. To jest od strony okna. Teraz zajmiemy się ujęciem drugim od strony szafek z drugiego rogu kuchni. Mamy już zaznaczone dwa pliki, które chcę wykorzystać. To jest plik ze światłem naturalnym, zastanem, tu jest plik z lampą błyskową. Widzicie, tutaj będziemy mieli trochę problemu, bo nie miałem jak błysnąć, więc błysnąłem za drzwi. A tutaj mamy odbicie lampy błyskowej, ale nie ma to znaczenia, dlatego że klatka ze światłem zastanym jest dobrze naświetlone to okno, więc nie będziemy w ogóle maskować tego okna. Czym się zajmiemy? Zajmiemy się tutaj tym prześwietleniem, zajmiemy się lampkami u góry, zajmiemy się oknem, zajmiemy się tą częścią tutaj na panelach. Światło z okna dość mocno jest odbite. Otwieramy nasze warstwy, nasze pliki w Photoshopie jako warstwy. Przekładamy warstwę z lampą błyskową na górę. Zaznaczamy obie warstwy. Robimy dopasowywanie. Zaznaczamy sobie górną warstwę, zakładamy maskę, pędzel jak w poprzednim przypadku. Miękki 4% odkrywa nam. Możemy to troszkę zwiększyć. Dobra, zaczniemy od tego światła tutaj. Oczywiście musimy malować na biało. Wtedy odkrywamy. Zaczniemy sobie tutaj. Wywalimy te prześwietlenia. Teraz tutaj całość. Odkryjemy sobie widok za oknem. Tutaj sobie poprawimy to. Trzeba uważać, bo tu mieliśmy drzwi otwarte. Więc nie wiem dokładnie, ile możemy tutaj odsłonić.
Okno, mamy widok za oknem. Dobra. To możemy sobie jeszcze ten cień zlikwidować. To troszkę doświetlić. Dobra. Myślę, że wygląda nieźle. Zmienimy sobie kolor. Musimy się upewnić, że nic tutaj nam nie wyszło z tamtego zdjęcia. To była moja ręka z lampą błyskową, więc musimy być pewni, że nic tutaj nie mamy. Tak samo odkryłem tutaj cień od lampy błyskowej, więc lepiej go schowajmy. Jak widzicie, na mojej matrycy są troszkę brudu, więc to też będziemy musieli zlikwidować. O, najpierw musimy połączyć warstwy. Dobra, mamy trzy plamy na matrycy. Bardzo szybko się to likwiduje. Dobra, przejdźmy do Camera Raw. Tu jeszcze troszkę pobawimy się z suwakami, ale też bez jakichś szaleństw. Trzeba sobie jeszcze obniżyć ten highlight, wtedy nam to zmniejszy to światło i okno będzie wyglądało lepiej. Cienie. Podciągając biele i obniżając czernie, zyskujemy dodatkowy kontrast. Tutaj troszkę, tu troszkę. Wyrównamy sobie plik. Też wyrównywanie całkiem nieźle wyszło, chociaż nie idealnie. Musimy chyba zrobić to manualnie. Znaleźć proste linie, które na pewno są proste, i spróbować sobie wyrównać to. Z drugiej strony zdjęcia. Linia na drzwiach. Dobra, oddalmy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, jest prosto. Ok, wyostrzamy. Kopiujemy. Tak jak w poprzednim pliku.
I mamy zdjęcie wyostrzone. Są szczegóły za oknem, są szczegóły w środku. Nie ma przepaleń. Jest naturalne, naturalne światło. Więc wydaje mi się, że plik jest gotowy, żeby go wyeksportować. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania moich poprzednich odcinków, jeżeli jesteście zainteresowani fotografią architektury i wnetrz. Lajkujcie, subskrybujcie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach pod filmem lub możecie wysłać mi maila fotografujemynieruchomosci@gmail.com. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na kolejne.